Na YouTubie było bardzo fajnie, całkiem zwyczajnie. Było pod górkę, ale się udało, a oto co się uzyskało. Pięćdziesiątka, sześćdziesiątka, siedemdziesiątka, osiemdziesiątka, dziewięćdziesiątka i to mam z pomocą was, was. Sto tysięcy mam, to świętowania czas. Sto tysięcy mam, to podziękuję wam. Sto tysięcy mam, sto tysięcy mam. Dużo fajnych chwil, czasem trochę gorzej. Można powiedzieć, że było fajnie jak na traktorze. Czasem lepiej, czasem gorzej. Ale podoba mi się to, co robię. Sto tysięcy mam, to świętowania czas. Sto tysięcy mam, to podziękuję wam. Sto tysięcy mam, sto tysięcy mam, mam. Sto tysięcy mam, sto tysięcy mam, mam. Sto tysięcy mam, sto tysięcy mam, mam. Sto tysięcy mam, sto tysięcy mam. Srebrny przycisk mam, mam, mam. I podziękuję wam, wam, wam. Srebrny przycisk mam, mam, mam. I podziękuję wam, wam, wam. Srebrny przycisk mam, mam, mam. I podziękuję wam, wam, wam. Srebrny przycisk mam, mam, mam. I podziękuję wam, wam, wam. Srebrny przycisk mam, mam, mam.